Siema!
Siemo!
Ym, dzisiaj pokażę wam y, coś tam, coś tam challenge, prawda?
No.
Tak, zademonstrowujemy wam. Robimy też, ale to jest coś popsute, ale... I tak właśnie musimy zjeść. Z takim wąsem Hitlera.
No to teraz ja, ale mi się nie udaje zazwyczaj.
To jest jakieś gówno.
O kurde!
Gaz już się skończył, bo my już to próbowaliśmy wcześniej. Tak się to robi, nie?
Jakoś...
To jest już jakaś sperma dzika, to jest jakaś, prawda? To kurwa paksika.
O kurde. Ej, ptak mi się zesrał.
Okej, idziemy. Ćwil, ćwil, ćwil! O kurde, ptak się posrał! Ćwil, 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 ćwil! A, ptak się posrał.
Nie udało się. Daj, chodź.
Dawaj, porzuć mi, porzuć mi, dawaj!
No chodź!
Dobry. Ale porzuć, ale porzuć. Ej, koniec, masz cały kleje.
Ja też. I nie ma już.
Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!